Kiedy szukamy nowej pracy albo chcemy zmienić branżę, to często wydaje się nam, że ten proces trwa bardzo długo. I tak, ten proces jest czasochłonny, ale bardzo często jest tak, że to my dodajemy do tej czasochłonności, to my, to nasze działania powodują, że to tak długo trwa. Największym problemem, który ja obserwuję, kiedy doradzam ludziom, jak zmienić swoją pracę, jest to, że podejmują dziesięć kroków w dziesięciu różnych kierunkach. To powoduje, że tak naprawdę ich progres jest dosyć niewielki. Miotają się, zastanawiają się, raz próbują tego, raz próbują tamtego. I dzisiaj chcę Ci pokazać taki prosty proces, który powinieneś zastosować, żeby móc radykalnie przyspieszyć sytuację, w której jesteś gotowy na zmianę pracy. Taki proces można wykonać na dwa sposoby. Jeden jest szybszy i darmowy, a drugi jest płatny i skuteczniejszy, ale kosztuje. Pierwszy proces jest taki, że w tym filmiku opowiem Ci konkretnie o czterech krokach, które musisz wykonać, żeby szybko dojść do momentu, w którym jesteś gotowy zmienić pracę. Drugi powód, o którym wspomniałem wcześniej, jest taki, że umawiamy się na rozmowę. Ty i ja rozmawiamy przez godzinę i tworzymy plan specjalnie dla Ciebie, ponieważ to jest filmik na YouTubie. Ja muszę tutaj zastosować takie rady, które są użyteczne dla większości moich widzów. One są poprawne i ich zastosowanie bardzo dużo Ci da. Natomiast pamiętaj, że jeżeli myślisz o planie zawodowym, który jest skorelowany pod Ciebie, pod Twój wiek, Twoje możliwości, Twoje okoliczności, Twoje C V, Twoje doświadczenie zawodowe, to musimy pogadać jeden na jeden. Tutaj odsyłam do swojej strony kajodata kropka com i tam znajdziesz ofertę rozmowy ze mną. To trwa godzinę i tam właśnie przygotowujemy specjalny plan pod Ciebie. Ba, z takiego spotkania dostaniesz również, jeżeli będziesz tego chciał, nagranie, a więc nie ma takiej obawy, że ta wiedza w jakiś sposób Ci ucieknie. Teraz wracamy do tego prostszego sposobu, czyli tych czterech kroków, które spowodują, że znalezienie pracy będzie możliwe o wiele szybciej. Pierwszy krok, który należy zrobić, to należy spojrzeć na swoje C V, należy spojrzeć na sytuację na rynku pracy i należy wybrać, to jest bardzo trudne, należy wybrać jedno narzędzie, Jedno narzędzie lub jeden język, ale jedną technologię, na której się skupimy. Cały ten proces polega na tym, że mamy cztery kroki, które sobie zapętlimy. Także jeżeli myślisz sobie, Boże, ale tylko jedno narzędzie, tak, tak, właśnie o to chodzi. Chodzi o to, żebyś się skupił na jednej technologii. Często problemem, który widzę, jest taki, że już się znamy na Excelu, liznęliśmy S Q L-a, usłyszeliśmy o Pythonie, więc coś tam zaczynamy z Pandas robić, tutaj w sumie jakieś wizualizacje i to wszystko zaczyna się rozmywać. Nagle poświęciliśmy dwie godziny na Excela, godzinę na Pythona, godzinę na Tableau, godzinę na Gita i w sumie nie jesteśmy w zasadzie dobrzy w niczym. A czas pędzi. Minęły dwa tygodnie, a my w zasadzie jesteśmy w tym samym miejscu, w którym byliśmy. Dlatego należy się skupić na jednym narzędziu. Na jednym narzędziu, które będziemy opanowywać do momentu, w którym mamy takie poczucie, że naprawdę mamy to opanowane. Kiedy dowiemy się, że naprawdę mamy to opanowane? Dowiemy się tego w punkcie numer dwa i w punkcie numer trzy. Punkt numer dwa, który wyraźnie Ci pokaże, czy masz to narzędzie dobrze opanowane, to to, że robimy bardzo ciekawy, bardzo dobry projekt, którym będziemy się mogli pochwalić online. I teraz, kiedy mówię bardzo dobry, bardzo ciekawy projekt, to chodzi mi o takie rzeczy, że po pierwsze nie tworzysz portfolio typu copy-paste, bo widziałem takie rzeczy, gdzie ludzie mają mnóstwo takich, wiesz, rzeczy online typu fragmentów kodu, jakichś tam szczątkowych wizualizacji, ale nie stoi za tym żadna historia. I oczywiście może ci się wydawać, że to robi wrażenie, że czysta ilość może robić wrażenie. I to czasem się uda, żeby przekonać rekrutera, ale jeżeli masz kilka projektów, nie wiem, dwa, trzy, za którymi stoi historia, o których jesteś opo- w stanie opowiadać dziesięć piętnaście minut o każdym, to jest zupełnie inna gra. To nagle ty jesteś pasjonatem. Pamiętaj, że ludzie pragną zatrudniać pasjonatów, bo to są ludzie, którzy są w stanie pójść o krok więcej niż ci, którzy idą tylko tyle kroków, dokładnie tylko tyle kroków, za ile im zapłacono. Także pamiętaj, że jeżeli tworzysz projekt, to rób projekt, na którym ci zależy. To mogą być dane z dziedziny, którą się interesujesz. To może być format tej analizy, które cię wyjątkowo zajarał, jak wygląda jego końcowy rezultat. Czyli to może być ta też strona estetyczna. To może być miejsce, w którym będziesz się tym dzielił. Widziałem naprawdę przeciekawe zastosowania GitHuba pod tym, pod tym względem, bo to w sumie nie musi być tylko miejsce na dzielenie się, nie wiem, kodem z Pythona. Także pamiętaj, że skupienie się na dobrym projekcie, jednym, dwóch, trzech, jest o wiele lepsze niż robienia portfolio typu copy-paste.
Punkt numer trzy, czyli obiektywne sprawdzenie swojej wiedzy. Internet jest pełen miejsc, w którym można swoją wiedzę przetestować, ale większość osób jednak tego nie robi. Woli zostać przetestowanym na rozmowie kwalifikacyjnej. I to jest trochę zwodnicze, dlatego że po pierwsze łączy się nam, łączą się nam dwie rzeczy, to znaczy łączy się nam to, jak wypadliśmy na rozmowie kwalifikacyjnej i nasza obiektywna czy subiektywna ocena tego, jak dobrze my się znamy na naszej technologii. To jest duży błąd, bo jeżeli z przyczyn niezależnych od nas rozmowa nam nie pójdzie, to wydaje nam się, że jesteśmy w technologii beznadziejni, a wcale tak być nie musi. Więc to, co należy zrobić, to znaleźć sobie miejsce w internecie, w którym będziemy się w stanie obiektywnie przetestować. Tutaj to bardzo zależy od technologii, którą się posługujesz, ale te testy są. To może być test na LinkedInie, to może być LeetCode, jeżeli uczysz się S Q L-a, mnóstwo różnych miejsc. Natomiast pamiętaj, żeby wyznaczyć sobie ten punkt obiektywnej oceny, a nie podchodzić do tego w jeden z dwóch błędnych sposobów, czyli albo sprawdzać się li tylko i wyłącznie na rozmowach kwalifikacyjnych, albo li tylko i wyłącznie polegać na swoim osobistym, wewnętrznym odczuciu, gdzie my jesteśmy. W ten sposób przeszliśmy przez kroki numer jeden, dwa, trzy i one są de facto najważniejsze. Ale bardzo ważny jest punkt numer cztery, bo teraz to jest trochę jak gra planszowa. Jeżeli będziesz na kroku numer trzy, to może być tak, że ten test ci pójdzie nie najlepiej i będziesz musiał wrócić na moment do kroku numer jeden, żeby swoją wiedzę poprawić. I to jest jak najbardziej okej. Ale w momencie, kiedy my przechodzimy przez ten test, czyli w momencie, kiedy obiektywnie sprawdziliśmy swoją wiedzę, to ja często widzę u ludzi taki problem, e, którzy zmieniają pracę, którzy na przykład chcą wejść do świata I T, że zostają w strefie komfortu i takiego fikcyjnego rozwoju. O co mi chodzi? Chodzi o to, że opanowaliśmy jakąś technologię. Nie umieliśmy tej technologii i teraz ją opanowaliśmy. Ale to jest tylko jedna technologia, a tych, które powinniśmy opanować, jest na przykład trzy. Ale my się już tak dobrze czujemy w tym i tak nas to cieszy, że tutaj już jakby nie umieliśmy, a teraz wiemy. I teraz musielibyśmy, kurczę, znowu przeskoczyć do tego momentu, gdzie nie wiemy, do tego nowego miejsca. To jest niekomfortowe. Lepiej kupować kolejne kursy Excela i robić szósty kurs z Excela albo szósty kurs z S Q L-a, żeby mieć to poczucie,
No przecież się rozwijam, tak? Przecież jakaś tam nowa wiedza spływa.
pewnie jakaś tam nowa wiedza spływa, ale pamiętaj, że w każdej umiejętności jest taki, taka krzywa nauki i ona się, ona się wypłaszczy w pewnym momencie. To znaczy w pewnym momencie Ilość czasu, która jest włożona, jest kompletnie nieproporcjonalna do rezultatów, które osiągasz. Tak, spróbuj sobie poczytać o zasadzie Pareto, czyli jakby jak osiągnąć te osiemdziesiąt procent rezultatów, dziewięćdziesiąt procent rezultatów, ale niekoniecznie sto, tak? I tutaj znowu, jeżeli zastanawiasz się, kurczę, no ale dobra, te technologie, jak tu obczaić, gdzie będzie to osiemdziesiąt do dziewięćdziesiąt procent, odsyłam do rozmowy ze mną, to ode mnie dostaniesz. Dlatego tak ważny jest punkt numer cztery, czyli punkt mówi o tym, że jeżeli dojdziesz do tego momentu, że przetestowałeś swoją wiedzę obiektywnie z jakiegoś narzędzia i jesteś w stanie przeskoczyć dalej, to przeskakujesz dalej i ponawiasz ten proces, tak? Czyli znowu skupiasz się na jednym, tylko jednym narzędziu, robisz ciekawy projekt, obiektywnie się sprawdzasz. Zapętlenie tego procesu powoduje, że ty o wiele szybciej zbliżasz się do celu. Pamiętaj, że ważne jest, żebyś ufał temu procesowi. Jak to się często mówi, trust the process, bo obok ciebie będzie się pojawiało mnóstwo różnych świecących, e, światełek, które będą cię próbowały rozproszyć. Natomiast twoje skupienie na celu jest bardzo, bardzo ważne. Dlatego pamiętaj, żeby się nie rozdrabniać, żeby po prostu iść do przodu i próbować iść według procesu, który sobie obrałeś. To może być taki proces, jak Ci opisałem teraz, albo to może być proces, który stworzymy razem na naszej rozmowie. A jeżeli z kolei się zastanawiasz nad konkretnie rolą, która by Cię interesowała, bo na przykład myślisz sobie, dobra, yy, można być tym analitykiem danych, można być analitykiem biznesowym, można być B I developerem, czym te role się w ogóle różnią? Stworzyłem specjalny filmik o tym i myślę, że ważne by było dla Ciebie, żebyś rzeczywiście wiedział, czym konkretnie te role się różnią i w jakim stopniu są one podobne. Także koniecznie obczaj sobie ten filmik, w którym bardzo jasno to tłumaczę i będzie już to dla Ciebie kompletnie zrozumiałe. To tyle. Do usłyszenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że w tym.